To. Dzięki. Podeślesz później, co?
No pewnie, pewnie.
<laughs> Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na Media Trening w Ważeniu. Już w sumie się skończyło wszystko, ale my jeszcze jesteśmy.
Skończyło się.
Jest ze mną Robert Ruchała, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie i w końcu wymarzony wywiad z Monią. Umawialiśmy się na niego troszeczkę i w końcu jest.
No jest pierwszy raz, prawda?
Pierwszy raz, tak, debiut mam dzisiaj.
Na pewno zostanie nam w pamięci. Mam nadzieję, że wam również. Robert, powiedz mi, co ty tu robisz? To są przecież większość walk będzie freakowych.
Tak, przyjechałem do narożnika Arka Tańculi. No i co, no jutro będę wydzierał się, darł całe gardło, żeby Aruś zwyciężył.
I jesteś przekonany, że Arek zwycięży.
Jestem przekonany, jest naprawdę w mega mocnej formie, jest dobrze przygotowany psychicznie, fizycznie i jutro wchodzi i daje show i wszystko, krew będzie się lała, wszystko będzie.
Ja jestem ciekawa, jak wy obstawiacie, kto jest team Muran, kto jest team Tańcula. Powiedz mi, Robert, jeżeli chodzi o walki freakowe, podobają ci się?
Wiesz co, ja to traktuję jako rozrywkę, no nie, ja to po prostu przyjeżdżam, oglądnę, przy okazji pomogę koledze klubowemu, no i tyle, tak to u mnie wygląda.
Mhm. Ostatnia twoja walka wygrana. Pniesz się bardzo szybko, prężnie. Jesteś młodym zawodnikiem, a tak naprawdę zaszedłeś już bardzo wysoko. Powiedz mi, skąd ten, można powiedzieć już sukces, skąd to wszystko? Czy to jest talent? No wiadomo, oczywiście talent, ale też ciężka praca, prawda?
Tak, myślę, że przede wszystkim uparcie do celu, tak? Ja nie podpalam się, nie wychodzę przed szereg, cały czas pracuję na treningach, trenuję ciężko i no i u mnie tak to wygląda, jakby chcę się pchnąć jak najwyżej i zdobywać te wszystkie cele, no i co? No i walczę i wygrywam, no tak to mniej więcej u mnie wygląda.
Mhm.
W skrócie.
W skrócie, ja trochę cię śledzę na mediach społecznościowych i widzę, że...
Ja ciebie też.
<laughs> Dziękuję. Ja widzę, że po prostu ty cały czas jesteś gdzieś, cały czas coś robisz, trenujesz i cały czas... A kiedy następna walka?
No chciałbym w marcu, ale to zależy od KSW, kiedy zaproponują, ale no taki marzec optymalny, ponieważ teraz do końca roku odpoczywam, święta wiadomo, Sylwester, pierożki, barszczyk i te rzeczy.
Sylwester? To Wigilia, Robert.
Nie no, Wigilię, no przepraszam, Sylwester strzelamy fajerwerkami.
<laughs> Na Sylwestra to można na następny, bo tak myślałam, że wiesz, robimy Wigilię pierożki i barszczyk, a zostaje do Sylwestra.
<laughs>
Często tak jest, prawda? Za dużo zrobimy.
Tak, sałatka jarzynowa, <laughs> pozdrawiam moją mamę i co? No i w Sylwestra strzelamy, a potem ciężka praca i lecimy dalej do marca. Mam nadzieję, że do marca.
Mhm. Jesteś związany tylko z KSW, czy myślisz o tym, żeby również wystąpić w innej federacji?
Nie, na ten moment jestem związany tylko z KSW i tam chcę się pchnąć jak najwyżej do góry.
Czyli docelowo UFC?
Docelowo na razie pas KSW, na tym się skupiam jakby, znaczy inaczej, to jest moje marzenie i myślę, że to będzie za jakiś tam czas, a na ten moment myślę o kolejnym pojedynku.
Kaczmarczyk był trudnym przeciwnikiem?
Tak, był trudnym przeciwnikiem. To też była taka presja medialna, bo pierwszy raz miałem tak jakby, no to starcie było naprawdę napompowane i trzeba było znieść tą presję taką medialną, gdzie wszyscy o tym mówili, wszyscy chcieli tej walki, chcieli to zobaczyć i, no i trzeba było to unieść na barkach, wyjść do klatki i pokazać jeszcze siebie z najlepszej strony, więc naprawdę bardzo ciężkie, ale udało się. Udało się, bo trenowałem ciężko i tak wyszło.
Trenowałeś na pewno ciężko, ale jak poukładałeś sobie to w głowie?
<clears throat> No razem z moim trenerem mentalnym, z Mikeszem, pozdrawiamy.
Tę presję. Pozdrawiamy.
No, współpracowaliśmy i naprawdę nastawialiśmy głowę na to, żeby być po prostu spokojnym w tej walce, bo żeby te emocje nie wyszły, tylko żeby po prostu był ten spokój, takie skupienie w tej walce i, no i żeby to było, no i było.
Wróć, poczekaj, poczekaj.
Wracam.
Bo jest potrzebne oczywiście opanowanie, spokój podczas walki, przed walką, ale potrzebna też jest adrenalina, czyli też ta złość, taka można powiedzieć wręcz nienawiść do przeciwnika, żeby go nie zabić, ale żeby go pokonać. Jak to gdzieś tam po środku znaleźć? Jak wywołać sobie te emocje, a jednak mieć ten spokój?
Powiem Ci tak, adrenalina weszła, kiedy było przedstawienie zawodników i usłyszałem swoich kibiców, naprawdę no było to mega, mega nakręcenie mnie. Widziałem wszystkich, moją mamę, która krzyczy, <laughs> która zdziera gardło i no i jak wyszedłem i zobaczyłem tych ludzi, no to jak wróciłem do szatni, to już była po prostu pełne skupienie i gdy już wyjeżdżałem windą do góry i znowu ich zobaczyłem, znowu usłyszałem te darcie, to wszystko, to po prostu taka adrenalina weszła we mnie, że jak wchodziłem do klatki i no czułem się jak zaprogramowany, tak naprawdę.
Wow.
I był spokój, i była adrenalina, i było to, co trzeba, żeby wygrać ten pojedynek.
Jednak publiczność jest kochana fani, prawda?
Kurde, no jest w ogóle bez porównania walka w studiu, a walka przy takiej publiczności. Ja nigdy nie miałem okazji, zawsze walczyłem przy jakiejś jednotysięcznej, wiesz, hali, a tutaj nagle wchodzi, nie wiem, tam 8, 9, tam 10 tysięcy i wszyscy się patrzą, wszyscy się drą, no. No chciałbym tam wrócić znowu, no.
Robert, kiedy zacząłeś trenować i od czego?
Zacząłem trenować 8 lat temu i to był kickboxing, pierwszy trening, potem poszedłem na parter, a potem zacząłem trenować dalej, no i przekształciło się to wszystko w MMA. Czyli 8 lat już treningów, no i będzie więcej.
Będzie więcej.
Cały czas.
A jak mama, kiedy szedłeś na pierwszy trening, mama wiedziała o tym, czy nie? Przyznaj się.
Wiedziała. Pamiętam, że mówiła: Robert, nie wiąż z tym przyszłości, bo to jest kontaktowy sport, nie chcemy, żeby się coś stało i takie rzeczy. Ja mówię: dobrze, mamo, ja się tylko chcę obronić, znaczy umieć obronić i no i potem się tak przekształciło, że pojechałem na zawody, Mama się ucieszyła, bo coś tam wygrałem. A potem właśnie przyszła propozycja od KSW i moja mama wiedziała, że są moje marzenia i powiedziała, że mnie wspiera w tym wszystkim i no i mój tata też naprawdę, no dziękuję wam, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, bo no bardzo dużo to dla mnie znaczy.
Czyli puenta jest taka, że trzeba słuchać rodziców, ale marzenia mamy swoje i trzeba je realizować, prawda? Rodzice nie wiedzą, jakie mamy marzenia, te najskrytsze i bardzo często dbając o nas, opiekując się, zabraniają nam różnych rzeczy, a powinni tylko powiedzieć, że na przykład ogień jest gorący. Nie?
<laughs> Dokładnie. Wiesz co, naprawdę wiesz, na początku to było tak, że się bali, a potem jak zobaczyli, że rzeczywiście to jest to, że to chcę w życiu robić, to kocham, bo naprawdę ja ten sport kocham, ja poświęcam calutkie życie dla tego wszystkiego i zobaczyli, że to jest to i są ze mną i wspierają mnie i no naprawdę bardzo wam dziękuję, no nie, to jest, wiesz, to jest mega uczucie, kiedy rodzice są z tobą, nie?
Mhm.
No, naprawdę, super. <laughs>
Jeżeli chodzi o Fame MMA, oprócz Arka Tańculi, które walki są według Ciebie ciekawe?
Marcin Wrzosek z Don Kasjo, to jest ciekawe, no bo z Marcinem też trenowałem, miałem tam, w sumie byłem na jednym treningu z nim, sparowałem, no naprawdę też super gość. I co? No i jeszcze Adrian Polak, też chętnie, tak, chętnie zobaczę.
Z Wiewiórem? Jak obstawiasz? Polak czy Wiewiór?
Polak, myślę, że Polak, druga runda knockout jakiś.
Ale wiesz, Wiewiór jest naprawdę szalony.
Jest szalony, ale jestem za Polakiem. No i Tańcula, wiadomo.
No Tańcula, oczywiście. A powiedz mi, jeżeli chodzi o walki freakowe, jak daleko są freacy od zawodowców?
<laughs> Jak daleko są fricy od zawodowców?
Jeżeli chodzi o MMA.
Znaczy poziom?
Mhm.
Ale poziom umiejętności?
Tak, jeżeli chodzi o poziom umiejętności, o zachowanie, też mentalność.
Wiesz co, no ja jakby Arek trenuje z nami i jak mogę porównać tylko do jego zachowań, no to jest super gościem, naprawdę, bo stara się, no nie, chodzi na te treningi, przykłada się i no tak naprawdę według mnie no nie jest jakimś freakiem, no on jest takim, że przychodzi, naprawdę chce te treningi robić, chce się wspinać, chce walczyć i no i jest super mega gościem przy tym, więc no nie wiem jak odpowiedzieć na to pytanie, bo mam tylko jakby obok siebie Arka, no nie?
Arka, sparujecie często?
Tak, sparowałem z nim, czy teraz Arek sparuje trochę z cięższymi, no bo wiadomo, no ja jestem trochę chucherko, <laughs> ale miałem z nim okazję sparować, no i odpowiedzieć mu parę rzeczy odnośnie tego sportu.
No i jak?
Gdzieś mu tam głowę oklepać.
<laughs> Jednak.
<laughs> Tak.
Ale jak oceniasz?
Znaczy jest ogólnie, nasz sparring jest nagrany na YouTube, więc jakbyście chcieli zobaczyć, no to zapraszam na kanał Arka i jest wszystko nagrane.
No to koniecznie. Jeżeli chodzi o walkę, dobrze walczy Tańcula?
No bardzo dobrze, Arek, no tak jak mówię, on, chodzi ci o tą walkę? No nie, no to mówię, no jest no, mega forma, na wyżyny się wzniósł teraz, no nie?
Tak. Mhm.
I ta mentalność przede wszystkim jest spokojny, nie tak jak ostatnio do tej walki, tylko wie co robi.
Robert, mam jeszcze takie pytanie, bo bardzo mnie ciekawi od dłuższego czasu, gdzie jest ta granica pomiędzy właśnie freakami, czy w ogóle jest, a zawodowcami? Bo wiem, że w KSW właśnie też tak jest, było, wchodzi osoba, która nie miała nic wspólnego z MMA wcześniej, a walczy jako zawodowiec, a w sumie większość zawodowców określa to jako freak. Jak to jest? Gdzie jest ta granica? Kiedy freak jest freakiem, a kiedy można powiedzieć, że jest zawodowcem?
Kurczę, szczerze nie wiem, ciężkie pytanie, naprawdę, zaskoczyłaś mnie teraz.
Ciężko, prawda, stwierdzić.
Ciężko, ciężko, no wiesz co, no to na KSW, no to wiadomo, no zawodnicy, którzy całe życie zapierdzielają, no nie, za sukces, na sukces, tak jak widzisz, Mariusz Pudzianowski też mówili, że to jest freak, no nie?
Mhm.
Ale według mnie to nie jest freak, bo on całe życie jest sportowcem, całe życie dźwigał ciężary, potem przeszedł do MMA i też trenował cały czas, więc no ludzie mówią, że to jest freak, a dla mnie no to nie jest freak, dla mnie to jest zawodowiec i z krwi i kości sportowiec, o.
Ale tu też mamy właśnie sportowców, którzy mają do czynienia wiele lat, długo trenują inne dziedziny sportu, a jednak nazywani są freakami. I mnie to bardzo ciekawi, gdzie jest ta granica, czy ona w ogóle jest?
Bo może po prostu, wiesz, wybili się z, nie wiem, z YouTube'a i coś tam trenowali kiedyś, ale zasłynęli z YouTube'a, no i po prostu ludzie mówią, że to jest freak, no nie, no bo on zasłynął z YouTube'a, coś tam kiedyś trenował, celebryta walczący, no.
Czyli celebryta walczący.
<laughs> Nie wiem szczerze, jak to inaczej.
Okej. Rozjaśniłeś mi trochę moje pytanie, także już gdzieś tam powolutku zmierzam, ale to jest bardzo fajna myśl, prawda?
Ogólnie fajnie, że przykładają się do tego, no nie? Jakby, no ja na Fame MMA też patrzę jako no, taką rozrywkę, no nie? No bo wiadomo, oni tam trenują, ale no to jakby do zawodowców no jeszcze trochę jest, no nie? Ale fajnie, że się starają na tych treningach, że chodzą, że chcą się czegoś nauczyć.
To Robert, teraz przyznaj mi się, od której edycji oglądasz Fame MMA?
Od której edycji oglądam Fame MMA? Chyba od dziewiątki? Chyba od dziewiątki albo od dziesiątki.
I co najbardziej ci się podoba? Albo kto?
Arek Tańcula. <laughs>
Nie, źle, źle. Miałam być ja.
Aha, no tak, no ty, to prawda, tak, ty mi się najbardziej podobasz.
No właśnie, prawidłowa odpowiedź zaliczam.
<laughs> Zaliczone.
Okej.
Zdałem test.
Zdałeś. Robert, dziękuję ci serdecznie za rozmowę.
Super.
Wrócimy jeszcze jutro, mam nadzieję, po walce Arka Tańculi.
Po wygranej.
Porozmawiamy po wygranej, porozmawiamy, zapytam się, co zrobił dobrze, a nad czym byś jeszcze popracował.
Popracował. Jasne, oczywiście, super. Bardzo ci dziękuję, Monia, za wywiadzik i co? Oglądajcie, wspierajcie, dopingujcie i do następnego.
To był pierwszy wywiad. Będą kolejne. My dziękujemy serdecznie.
Będą kolejne.
Dziękujemy.